Chicago. Właśnie z Koko Taylor zamknął się w pokoju Jan Chojnacki. Zobaczmy, co u nich się dzieje. Mam nadzieję, że im nie przeszkadzamy.
Well, hello, Miss Taylor.
Dzień dobry, pani Taylor.
Hello, how are you?
Dzień dobry, jak się miewasz?
I'm very fine, but I got a big problem, I must tell you.
Miewam się doskonale, ale mam poważny problem, muszę pani powiedzieć.
I never spoke to the Queen before, so
Nigdy nie rozmawiałem jeszcze z królową.
I have a problem. How should I address you?
W jaki sposób powinienem się do pani zwracać?
Your Highness, Your Majesty?
Czy wasza wysokość?
Just help me with that, because I'm really lost.
Pomóż mi.
Just old blues singer, that's all.
Zgubiłem się. Jestem po prostu śpiewaczką bluesową.
Okay, so can we stop at Miss Taylor?
To może w takim razie pani Taylor?
Just Coco.
Nie, po prostu Koko.
So it all started back in Memphis.
Tak więc wszystko zaczęło się w Memphis.
Yeah, that's where I was born and raised.
Tak, urodziłam się i wychowałam w Memphis w stanie Tennessee.
I grew up down in Memphis, Tennessee. And it all started from there also.
I tam wszystko się zaczęło.
Me listening to the blues, loving the blues.
Tam słuchałam bluesa, tam pokochałam bluesa, słuchałam bluesa w radio.
I would hear it on the radio, and when we come back from the cotton farm, we had us our own little thing that we sneak behind the house and do.
I kiedy wracaliśmy z farmy, mieliśmy taki zwyczaj, że chowaliśmy się za domem i tam graliśmy bluesa.
And that was listening to the blues that we perform ourselves. You know, my oldest brother made him a guitar and hay bale and wire, and tied it behind nails.
Mój najstarszy brat zrobił sobie gitarę z drutu do wiązania siana. Zawiązał ten drut wokół gwoździ.
And my younger brother, Levi, he blowed harmonica.
Mój młodszy brat, Leif, grał na harmonice ustnej, a ja oczywiście śpiewałam.
Of course, I was the vocalist. He didn't need electricity.
Nie potrzebowałam żadnego prądu.
So that was Chicago. You met all those famous guys, including Willie Dixon.
A w Chicago poznałaś wszystkich tych wspaniałych ludzi, między innymi Williego Dixona.
And was he someone for you?
Czy jaką rolę odegrał w twoim
Was
Yeah, but now this was on the south side that I met him, Willie Dixon.
życiu? Czy był kimś ważnym? Tak. Tam poznałam go w południowych dzielnicach Chicago.
I was just sitting in for my own enjoyment because after I got to know all the band members and things, they knew I loved to sing and wanted to sing, not professionally because I didn't know anything about that.
Lubiłam przesiadywać w klubach dla własnej przyjemności i kiedy już poznałam wszystkich członków zespołów, wiedzieli oni, że kocham śpiewać, że chcę śpiewać, oczywiście nie profesjonalnie, ponieważ zupełnie się na tym nie znałam.
I just wanted to sing because I loved to sing.
Chciałam po prostu śpiewać, ponieważ kochałam to.
And they would call me up, come on up here, you want to do a tune?
I zawsze wołali mnie, chodź, chodź, zagraj z nami jeden kawałek, jak tylko wchodziłam do klubu.
As soon as they see me, coming in. So I was just sitting in with the Howlin' Wolf Band, and I did a couple of tunes, with them.
Tak więc kiedyś śpiewałam z grupą Howlin' Wolfa, zaśpiewałam z nimi kilka kawałków i kiedy zeszłam ze sceny, Willie Dixon był wśród publiczności i powiedział, spytał się, skąd pochodzisz?
And when I came down, Willie Dixon was in the audience, and he go, I never, where you come from? Memphis.
Z Memphis.
<laughs> He says, I never heard a woman sing the blues like you sing the blues.
A on na to, że nigdy nie słyszał kobiety, która by tak śpiewała bluesa.
And he said, that's what the world needs today, more women to sing the blues.
I powiedział jeszcze, że tego właśnie dzisiaj potrzebuje świat. Więcej kobiet tak śpiewających bluesa.
He wrote Wang Dang Doodle for me. In fact, he wrote a lot of other songs for me too.
On napisał Wang Dang Doodle dla mnie i również inne piosenki.
Can you tell us more about the lyrics?
Czy mogłabyś powiedzieć nam więcej na temat słów swoich
What does Wang Dang Doodle mean?
Well, Wang Dang Doodle means getting together, everybody getting together, going out and meeting up in one particular spot.
utworów? Co znaczy Wang Dang Doodle? To znaczy zbierzmy się, wszyscy zbierzmy się, chodźmy do jakiegoś szczególnego miejsca
And we say Gonna pitch a wang dang doodle, be having a good time, you know.
Mówimy, że Wang Dang Doodle to po prostu dobrze się bawić.
I mean, everybody's, some of them dancing, some drinking, and some doing whatever, you know, just having a good time.
Każdy dobrze się bawi, ktoś tańczy, ktoś pije. Można robić cokolwiek, cokolwiek chcesz. Po prostu trzeba dobrze się bawić.
What would be your main advice for the young people who want to play or sing blues?
Jakie udzieliłabyś rady młodym ludziom, którzy chcą grać bądź śpiewać bluesa?
I would say to them, hey, you know, this is what you really want.
Powiedziałabym im tak: hej, słuchajcie, jeżeli naprawdę to chcecie robić, to powiedziałabym im, że musicie się tego trzymać, ponieważ nie będzie to życie usłane różami.
I would say you got to hang in there, you know, because it's not going to be a bed of roses. It's not the easiest thing to do in the world, but it's something that you got to want to do.
Nie jest to najłatwiejsza rzecz, jaką można robić w życiu, ale jest to coś, co trzeba kochać, co trzeba chcieć robić.
And you got to take, as my dad used to say, you got to take the good with the bad and the bitter with the sweet, because it's not going to be sunshine every day.
Tak jak mój ojciec mówił, trzeba brać jasne i ciemne strony życia takie, jakimi są, ponieważ nie zawsze będzie świeciło słońce.
You know, it's going to be cloudy days and rainy days.
Niektóre dni będą pochmurne, deszczowe.
So we have to accept those days like we do the sunshine days, you know.
Trzeba akceptować te dni tak jak dni słoneczne.
So it's the same way with life and the things that you do in life, you know, you just have to, you know, take it all, you know, as one, you know, value.
W ten sam sposób jak po prostu w życiu i wszystko to, co robicie w życiu. Musicie wszystko brać takim, jakie jest, jako jedną wartość.
And it's more, to me, I took my career like a marriage, you know, for better or for worse.
Dla mnie moja kariera zawsze była jak małżeństwo, na dobre i na złe.
You know, it's not going to be all good, so you got to like, you know, take the bitter with the sweet.
Nie zawsze jest świetnie, tak więc trzeba polubić również te ciemne strony życia.
Can you say just address it to the Polish audience and something like, hello, I'm Koko Taylor, I'm happy to be here and looking forward to sing for you, so something like that, okay?
Jesteś teraz oglądana przez wielu polskich telewizów. Czy mogłabyś się do nich zwrócić? Czy mogłabyś ich pozdrowić i zaprosić na dzisiejszy koncert?
And that is saying the truth.
Dobrze, w takim razie tak naprawdę powiedziałabym: cześć, tu Koko Taylor.
I would like to say, hi, this is Koko Taylor, and I'm sitting here enjoying myself in Poland, and I'm looking forward to seeing all of my wonderful fans and friends at the concert tonight while I'm here in Poland.
Siedzę sobie tutaj i dobrze się czuję w Polsce i bardzo się cieszę na spotkanie wszystkich moich wspaniałych fanów i przyjaciół na koncercie dzisiaj wieczorem, ponieważ jestem w Polsce.
We will be pitching a wang dang doodle.
Będziemy na pewno mieli Wang Dang Doodle.
Z całą pewnością będzie Wang Dang Doodle.